To tak, zaczynając w ogóle dzisiejsze nagranie. Na początku przypomnę, że mamy fundamenty wiary, które są wydane przez nasz obóz.
Może włączymy?
Także pomijając w ogóle temat tych nauczań, do poduszki warto sobie brać. Później nie trzeba przerabiać wielu tematów, jak powinno się w rodzinie żyć, w małżeństwie, jakie powinno się mieć podejście do kościoła, do pieniędzy, podejście do żony, jak już powiedziałem wcześniej w małżeństwie, w ogóle podejście do swojej codzienności. Książka też jest do kupienia na stronie fundacji www.fundacjakrólestwa.pl. Więc lokowanie produktu to tyle, a nawiązując teraz do cyklu fundamentalnych nauk, mówiliśmy o tym do tej pory, kim jest Jezus i kim On dla nas powinien być. Tak, braliśmy to z perspektywy duchowej, z perspektywy fizycznej. O tym też, że Jezus jest rzeczywistością. Trzy pierwsze filmy. Dzisiaj, zanim będziemy mówić o konkretnych jeszcze rzeczach związanych z Jezusem, chciałbym, żebyśmy zdali sobie sprawę, co oznaczał krzyż. I teraz to, co wydaje się najbardziej fundamentalne na dzień dzisiejszy, według mnie w Polsce dla Kościoła, to pytanie, dlaczego przykazania, dlaczego praktyka chrześcijańska, dlaczego zasady, dlaczego prawidła, jakie oni mają do nas odniesienie, <laughs> czym one są, czym nie są, czym jest przymierze, czym nie jest przymierze. Czy my teraz dzisiaj w ogóle jako chrześcijanie jesteśmy do czegoś zmuszeni, czy my nie jesteśmy zmuszeni, czy my mamy jakieś wytyczne co do życia, czy przestrzeganie wytycznych nas przeklina, czy nieprzestrzeganie nas nie przeklina. O co chodzi w ogóle w życiu chrześcijańskim? Bo osadowiliśmy Jezusa. Jezus jest osadowiony. Wiemy, jaki był fizycznie, wiemy, jaki jest duchowo. I wiemy, że fundamenty wiary w ogóle tak naprawdę trzeba sobie zadać pytanie, po co fundamenty wiary? Jak myślicie, po co fundamenty wiary? No bo teraz można by nauczać o kolejnych elementach życia, jak żyć. No i ludzie mówią, no przecież my nie musimy tak naprawdę przestrzegać przykazań, ani prawideł Bożych, no bo przecież Jezus, Jego łaska zakryła wszystko. To po co my w ogóle nauczamy fundamentów wiary?
Żeby się uczepić czegoś, żeby się trzymać.
Żeby się uczepić, żeby się trzymać. No ale przecież jak Jezus zapłacił,
Żeby zdrowo budować ten dom bez fundamentów się nie ostoi.
co? Dom bez fundamentów się nie ostoi. I o tym już mówiliśmy wcześniej, ale jednak to sformułowanie eliminuje nasz postawę taką, która mówi, wszystko będzie dobrze, bo jesteśmy z Bogiem. I to, co będę chciał dzisiaj poruszyć, chcę pokazać, że w ogóle jak to wygląda, bo uważam, że wielu chrześcijan nie ma czegoś takiego, jak osadzenie siebie odpowiednio w stosunku do Boga. Bo jednak kiedy my oddajemy życie Bogu, to znaczy, że my je oddajemy i my rodzimy się na nowo, tak? I jak ostatnio sobie w pracy rozmawiam z pewnym człowiekiem, no mówi, oglądam twoje wywody w Katowicach ewangelizacyjne, no ale proklamujecie religię, nie? Ja mówię, no właśnie nie. Nie proklamujemy religii, nie? No ale że jest to uczony człowiek, bardzo mądry, bardzo, bardzo inteligentny, próbuje mi uzasadnić, dlaczego, że każdy ma jakąś religię protestancka, katolicka, jakakolwiek inna. Ale kiedy mówię, że tutaj chodzi o relację, jest to w ogóle jest mur, nie? Nie rozumiem, co ty gadasz, nie styka mi się to, nie spina mi się to. Tak, jeżeli odnosimy to się do konkretnych dziedzin życia, nie? Mówimy tak, dobrze mówicie, nie? Ale to jest jakaś religia. Mówię, nie, to jest relacja. Nie czai. Nie czai. I ja to rozumiem, że nie czai, bo to jest normalne. Żyjąc w kraju, w którym wszystko jest instytucjonalne, w którym wszystko jest jakoś poukładane, nie? Rób to, nie rób tego. A my mówimy tutaj o relacji i to w ogóle jeszcze z Bogiem, który notabene nie wiadomo, czy zapoczątkował ewolucję, czy był wielki wybuch, czy nie. Mówimy o umyśle naukowym. Jak można mieć z czymś takim relację? Nie? No i tutaj przychodzi nam odpowiedź Jezusa. Bo Jezus to jest nauczyciel, między innymi. To jest manifest Boży. Ale dobra, co się dzieje z chrześcijaninem, który uważa, że potrzebuje zbawienia? Który ma w swoim sercu odrzucenie, wie, że prawdopodobnie przyjdą konsekwencje na jego błędne życie, albo inaczej ciągnie po prostu do Boga i czuje się oddzielony. Potrzebuje się narodzić na nowo, potrzebuje oddać życie Bogu, potrzebuje wyjść z jakiejkolwiek patologii swojego życia, jak, nie wiem, choroba, jak poniżenie, czy różne tego typu inne rzeczy. Człowiek przyjmuje Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela. I co się dzieje? Zaczyna się robić reakcja chemiczna, że tak powiem przede wszystkim. On rodzi się na nowo i odradza się wewnętrznie. Święty Duch zamieszkuje go i w związku z czym on się staje nowym stworzeniem.
Pan Jezus mówi przez usta proroków słowo. Mówi przez usta proroków, że będzie miał swój lud, którym da serca mięsiste, w których będą wypisane prawidła Boże. Tak? Jednak, idąc w czasie dalej, Jezus, kiedy chodzi po ziemi, mówi, że ten, kto go kocha też, będzie wykonywał jego polecenia. Często chrześcijanie mówią, jak będziesz wykonywał polecenia, to będzie to dowód, że kochasz Pana Boga. To nie chodzi o to. Jeżeli ty kochasz kogoś, to robisz to, co on ma w sercu. I to jest naturalne. Czym stał się krzyż w takim razie Jezusa? Co on zmienił, skoro wcześniej było prawo Boże, judaistyczne, 10 przykazań. W Starym Testamencie ludzie mieli do przestrzegania, jeżeli przestrzegali, byli w stanie, <laughs> powiedzielibyśmy na dzień dzisiejszy, w stanie łaski uświęcającej, jak w Kościele katolickim, i mogli oczekiwać od Boga jakiegoś błogosławieństwa, akceptacji, jeżeli nie, odrzucenia. Bo mają takie podejście, ale dalej faktem jest to, że ludzie, którzy w tamtym czasie nie wierzyli w Boga i nie wierzyli w to, co On mówił, nie zostali usprawiedliwieni. Umierali, zasypiali i szli do krainy umarłych. My dzisiaj jesteśmy w miejscu, w którym przychodzimy do domu Ojca. Bo jest napisane, że On tym, którzy uwierzyli, dał moc stać się dziećmi Bożymi. I to powoduje, że my dzisiaj jesteśmy w domu Ojca. Jezus mówi, ja idę przygotować wam mieszkania, bo w domu Ojca jest mieszkań wiele. Słyszeliście kiedyś o takiej teorii, że tak powiem, chrześcijaństwa? To, że przede wszystkim, bo my mówimy o Jezus na krzyżu umarł za nas, abyśmy dostąpili zbawienia. Ok? Czyli czego? Wolności od wiecznego potępienia. Też taki slogan, nie? Ale jest to slogan. Czyli co? Nie umrę na wieki, ale będę żył, nie? W praktyce wygląda to tak, że my zamieszkujemy dzisiaj niebo. W duchu swoim. I z tego mieszkania już nigdy nie zostaniemy wyrzuceni. To jest życie wieczne z Bogiem.
Razem z Chrystusem zasiedliśmy na tronie.
W innym fragmencie jest napisane, że razem z Chrystusem zasiadliśmy na tronie. Natomiast tron, między innymi, to jest informacja o pewnym stanie Rządzenia królestwa. Jesteśmy na ziemi w ciałach i w duszach i tutaj mamy szerzyć królestwo. Czym jest królestwo? Królestwo to są rządy pewne. Jak wyglądają rządy Chrystusa? Jezus Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Więc rządami jest przestrzeganie Jego przykazań. Zamknęło się? Dopięło się? Szerzenie królestwa tutaj na ziemi to przestrzeganie Jego przykazań. Prawideł Bożych. Tak się szerzy królestwo na ziemi. Władzę na ziemi sprawował szatan, który był ojcem kłamstwa. I wszyscy ludzie zasiadali w kłamstwie i byli na tronie kłamstwa razem z szatanem. Byli dziećmi i są dziećmi kłamstwa szatana. Tak? Teraz my, którzy rodzimy się na nowo, mamy Ojca Światłości i Ojca Prawdy w swoim sercu. I prawda, która do nas mówi każdego dnia, każdego dnia, każdego dnia mówi do nas prawda, ona, jeżeli powiem wymusza, to jest to agresywne słowo, ale ona oczekuje posłuszeństwa poniekąd. I nie chodzi o prawdę, która jest w Biblii zapisana. Bo tak jak mówiliśmy w wcześniejszych nauczaniach, jest słowo, które jest spisane, a jest też słowo, które masz w sercu. Logos, które jest spisane i rema, czyli objawione słowo, które masz w sercu. Duch Święty dzisiaj mówi do ciebie, do każdego z nas przez nasze serce. To się nazywa poprzez wewnętrzne przekonanie, prawda? Jeżeli ty jesteś posłuszny, posłuszna wewnętrznemu przekonaniu, masz moc do szerzenia królestwa. W przeciwnym razie nie. W przeciwnym razie nie. Ponieważ my jesteśmy dziećmi, to jest napisane, że tych też prowadzi Duch Święty. I może to oczywiście, jak już wspominałem, poprzez to, że będzie nas kierował do Pisma. Żeby się uczyć, żeby poznawać, jasne. Ale to jednak napędza nas serce, bo naszym motorem napędowym jest nasze serce, czyli miejsce zjednoczenia z Bogiem. Wewnętrzny człowiek. Chciałbym połączyć dzisiaj dwa tematy, żebyśmy zrozumieli jedną bardzo ważną rzecz. Jeżeli jesteśmy w duchu z Bogiem, to teraz, żeby w świecie psychofizycznym mogło manifestować się to miejsce w duchu, my musimy dostroić nasze ciała i nasze umysły do tego, co mówi Słowo.
I tutaj chciałbym zrobić taką jedną dygresję. Słowo Boga, czyli Jezus. Tak? Czaimy temat, że Jezus jest Słowem Boga? Czaimy. Jest napisane w wielu miejscach, że Chrystus został wyniesiony ponad wszystko. Jest napisane, że to jest Król Królów i Pan Panów. Prawda? Wiemy. Jednocześnie musimy spojrzeć na to w ten sposób, że to, kim jest Jezus, czyli to, co robił, to, co mówił, to, co manifestował, jest ponad wszystko to, co nas otacza. I prawda zawsze wychodzi na wierzch. Dlatego, kiedy w naszym życiu przychodzi światło, przychodzi Jezus, On zawsze pokazuje faktyczny stan, a prawda jest w stanie nas wyciągnąć z każdego grzechu. Przykład. Wiemy, że w Chrystusie Jezusie wszelkie bogactwa tego świata do nas należą, ponieważ jesteśmy spadkobiercami, a Boga jest ziemia i to, co ją napełnia. Tak? No okej. Ale dzisiaj, wierząc w ten aspekt, my szukamy w tym Chrystusa w naszym życiu. Tak? Na przykład jestem dzisiaj, zarabiam 2000, nie? I nie mogę się czuć bezpiecznie. Ktoś powie, och, jejku, przecież twoje bezpieczeństwo jest w Bogu. A co Bóg mówi na temat finansów? A co mówi Słowo na temat finansów? No bo Bóg jest Słowem, tak? Będziesz pracował. Takie jest Słowo. Będziesz pracował. I te błogosławieństwo manifestujemy poprzez pracę. Jest człowiek, który jest leniem i nie pracuje. Jest człowiek, który jest pracujący. Prawda? Który z nich będzie prezentował finansowe błogosławieństwo? Czyli co? Prawdę Bożą, tak? Dziedzictwo, obietnicę, tak? Który z nich?
Ten, który pracuje.
A dlaczego? Tak? Ale dlaczego?
Bo tak mówi słowo.
Bo jest posłuszny Słowu. Czy on musi pracować? Absolutnie nie. Nie musi. Nie. Czy to spowoduje, że on z domu ojca go ojciec wyrzuci? Absolutnie nie. Nie ma bata. Nie ma nic, co by mogło człowieka odrzucić od miłości ojca. Tak?
Natomiast jeśli on chce żyć w tym, nie, to musi słuchać Ojca. I to jest prawidło Boże, które dalej tak samo je mamy w domu. Tak samo je mamy tutaj na ziemi. Tak samo je mamy wszędzie. Bo prawidła są wszędzie takie same. Cały świat jest stworzony na prawidłach. Idąc dalej, jest prawidło, które mówi, że kto panuje? Że może być człowiekiem, może być niewolnik, który jest w świecie fizycznym niewolnikiem czyimś. No my teraz nie żyjemy w czasach niewolnictwa, chociaż <laughs> z tymi etatami różnie na to spojrzeć. Ale może być dzisiaj człowiek, który jest niewolnikiem, a może panować nad swoim panem. Jeżeli jest posłuszny Bogu, jeżeli skrupulatnie wypełnia swoje obowiązki. Wyobraź sobie sytuację, w której jesteś, u kogoś pracujesz, nie? Ale jesteś skrupulatnym pracownikiem, pracownicą, jak żeśmy rozmawiali, nie? Będziesz miała na tyle w życiu autorytetów, na tyle w życiu siły, żeby zarządzać swoim panem. Spójrzcie, jest sytuacja Daniela i sytuacja Józefa w Starym Testamencie. Będziesz taki sam jak on i będziesz zarządzał jego dobrami. Sytuacja Daniela i sytuacja Józefa wyglądała tak, że jeden był w Babilonie, a drugi był w Egipcie. I ich skrupulatność, ich doskonałość w wykonywaniu pracy doprowadziła ich do tego, że faraon powiedział: dajcie mu pierścień, dajcie mu złoto, dajcie, będziesz godnością taki sam jak ja, a i ty będziesz zarządzał wszystkimi dobrami. Ja, faraon, tylko będę, że tak powiem, większy od ciebie. Będzie podejmował decyzję, ale on zarządza. I notabene jest w hierarchii faraon wyżej, ale wszystkim, co należy do faraona, zarządza kto? Józef. To samo było u Daniela w Egipcie. Dlaczego o tym mówię? Chodzi mi o to, że hierarchia jest w prawidłach Bożych. Jeżeli ty przestrzegasz prawideł Bożych na tej ziemi, jesteś coraz to wyżej, a jest napisane, że jesteśmy głową, a nie ogonem. I w momencie, kiedy my dostosowujemy się do prawideł Bożych, wchodzimy na szczyty. Na szczyty tego, co się nazywa dzisiaj. Świata, na szczyty społeczeństwa, na szczyty wszystkiego, co nas otacza. Tym samym dostępujemy wszelkiego błogosławieństwa Abrahamowego, czyli życia w szczęściu, w pokoju, w dobrostanie, w zdrowiu.
Poprzez praktykowanie i życie w prawidłach Bożych. Czy tu chodzi o to, że mamy jakieś przepisy przestrzegać? Jeszcze raz mówię, tu nie chodzi o przepisy, tu nie chodzi o przepis na zupę, jak Artur na przykład wczoraj wrzucił przepis na modlitwę. Tu chodzi o to, że my w swoim sercu usadawiamy, że Bóg jest naszym Ojcem, a Jego słowa są naszym bezpieczeństwem. Chcemy się czuć bezpiecznie? Musimy słuchać Ojca. Bo Ojciec mówi, nie idź na ulicę. Analogicznie, nie bądź leniem. Pójdź do tej pracy. Ojciec mówi, nie wiem, nie wychodź bez ubrań na dwór. Analogicznie ojciec mówi, połóż na chore ręce, na chore miejsce swojego ciała ręce. Nie? Albo na czyjegoś ciała chore miejsce połóż ręce. Powiemy, czy my musimy coś robić? Nie musimy. Ale jeżeli chcesz korzystać ze stołu błogosławieństw, jednak musisz wykonać ruch. A ten ruch jest następstwem twojego posłuszeństwa. I to posłuszeństwo nie jest wynikiem odrzucenia od Ojca, a co dalej idzie elementem buntu. Tylko posłuszeństwo i religii. Ale posłuszeństwo jest wynikiem tego, że ty wiesz, że w domu Ojca Twego czujesz się bezpiecznie. I ten dom, który jest królestwem, on musi panować tu w twoim życiu na ziemi. Bo w granicach Izraela jest bezpieczeństwo. Granice Izraela to są prawa, przepisy Boga. Tylko że Boga w pierwszej kolejności, jak powiedziałem wcześniej, musimy traktować jako Ojca. Dla nas Bóg w pierwszej kolejności nie jest Bogiem, tylko Ojcem. Paweł mówi, musimy wołać do Niego Abba, Ojcze, Tatusiu, a dopiero później On jest Królem, Bogiem i tak dalej, i tak dalej. To jest nasz tata. I jeżeli my traktujemy Boga jako tatę, Jego słowo zaczniemy inaczej traktować. Nie jako urząd, nie jako nakazy i zakazy panujące w prawie. Ja kiedyś dałem takie nauczanie, które mówi, że po prostu przykazania Boże są jak przepisy. Tylko to nauczanie, ono pokazywało, że mój stan poznania Boga to było poznanie na pułapie Pana. Poznanie na pułapie urzędu. Poznanie na pułapie urzędu. Ja go jeszcze nie odbierałem jako ojca. Dlatego przestrzeganie przykazań jest ciężkie. Dzisiaj żyjemy w Polsce, mamy masę przepisów, o większości z nich nie wiemy, czyli w większości też nie przestrzegamy.
Jeżeli masz Ojca i znasz Ojca i wiesz, co On mówi do ciebie, naturalnie te rzeczy z automatów wchodzą do twojej codzienności. Bo wiesz, że tam jest Jego miłość, że On jest Słowem, czyli w nich, w tych słowach jest zawarta Jego miłość, że w tych słowach jest zawarte bezpieczeństwo, że w tych słowach jest zawarte błogosławieństwo. Ojcze, ja się modlę teraz na tym miejscu, żeby każdemu z nas tutaj zgromadzonych i tym, którzy będą oglądać to nagranie, zburzył się mur teraz religii, zburzył się mur odrzucenia, zburzył się mur sieroctwa i żeby z łatwością Duch Święty objawił nam, że Bóg jest dla nas Ojcem, a wszelkie Jego słowo to słowo błogosławieństwa dla naszego życia. Żebyśmy traktowali Słowo, czyli Boga, jako Jego manifest miłości do nas, jako rzeczywistość, która jest dla nas błogosławieństwem. Żebyśmy nasze serca priorytetowo potraktowały w ogóle Jego Słowo, bo wiemy, że to jest życie. Że Słowo naszego Ojca to jest życie. Słowa Ojca to jest życie, a chodzenie w tym wynosi nas ponad wszystko to, co diabeł sprezentował ludzkości. Chodzenie w tym wyciąga nas ponad wszystko to, wszystkie te konstrukcje diabelskie, które zostały dla ludzkości zbudowane. Bo serce Ojca powoduje i chcenie, i wykonanie, i prawidła Boże nie są dla nas żadnym uciśnięciem, ale wręcz inaczej. Człowiek, który wie, że prawidła Boże są dla niego błogosławieństwem, on nie śpi i nie drzemie, <laughs> dopóki nie znajdzie, jaka jest prawidłowa droga w jego życiu. Jeżeli my widzimy, że na przykład, nie wiem, nasze zdrowie podupada, nasze finanse podupadają, nasze w ogóle różne elementy życia podupadają, to serce dziecka biegnie do Ojca. Czyli w praktyczny sposób może to oznaczać, że serce dziecka idzie do pokoju, zamyka się na klucz, bierze Biblię do ręki i modli się nawet bez Biblii, ale w Biblii na przykład ja szukam, co Bóg ma do powiedzenia na temat, nie wiem, no zdrowia, na temat finansów. I szukasz, i czytasz. I teraz nieważne, czy ty czytasz Nowy czy Stary Testament. Stary Testament przestaje cię potępiać i przestaje gryźć. Nowy Testament przestaje stawiać przed tobą wymogi. Ty czytasz i choćby nawet w Księdze Genesis na pierwszej stronie jesteś w stanie odebrać coś, Do twoich finansów, do twojego zdrowia. Bo choćby nawet tam jest napisane i Bóg powiedział i stało się, a wszystko było dobre. I ty już masz objawienie, że masz mówić do swojego ciała i do swoich finansów. Ale ty wiesz, że twój tata chce dla ciebie błogosławieństwa. I wtedy twoje serce jest przekonane. A jakim człowiek jest? Człowiek jest taki, jak myśli o sobie w sercu swoim. W przypowieściach Salomona widzimy, że to, co człowiek myśli o sobie, tak też ma. I to od serca zależy, jak my mamy, a nie od naszych afirmacji. Więc jeżeli nasze słowa będą motywowane naszym sercem, te rzeczy będą miały miejsce w naszym życiu. Możemy być religijnymi ludźmi, którzy przestrzegają przykazań, a jednak nie widzieć efektów naszej wiary. A możemy być ludźmi, którzy są przekonani, że mają Ojca, który nam zbudował już mieszkanie. I my zasiadamy w tym niebie i z chęcią, to tak jak na przykład rozmawiałem sobie ostatnio z pewną osobą i mówię, wyobraź sobie, że masz co tydzień nawet na konto przelewane 50 tysięcy złotych. I to jest karta od Boga. I jest co tydzień przelewane tam 50 tysięcy złotych. Możesz robić z tym, co chcesz. Tak samo jest z prawidłami Bożymi. Żeby skorzystać z błogosławieństwa, musisz wziąć kartę i musisz pójść coś zrobić. Chcesz wakacje na Teneryfie? Musisz pójść zapłacić, musisz pójść wybrać. Okej, mamy teraz komputery, ale musisz pójść, że tak powiem, do biura podróży. Chcesz coś ze sklepu, musisz pójść i zrobić. Chcesz biznes sobie otworzyć, nawet zainwestować w coś, musisz pójść i zrobić. Tak? Pójść i zrobić. I tak samo mamy w życiu z Bogiem. Chcesz czegoś, musisz wziąć prawdę Bożą i pójść i zrobić. Chcesz widzieć uzdrowienia, musisz wziąć prawdę Bożą, pójść i zrobić. Chcesz widzieć jakikolwiek element przełomu w swoim życiu, musisz wziąć ją, tą prawdę Bożą, pójść i zrobić. I sukces jest kwestią krótkiego czasu. Więc my dzisiaj, jako ludzie, nowe stworzenia, bo tu już nawet nas Pismo nie opisuje jako ludzi, ale my jako nowe stworzenia w Jezusie Chrystusie mamy kartę przepełnioną wartością. W ogóle ktoś powie, Mateusz, okej, mówisz o finansach, mówisz o karcie. No ale jak samo Pismo opisuje Jezusa? On się stał ofiarą przebłagalną, zapłatą. Zapłatą.
Abyśmy stali się uczestnikami tego błogosławieństwa. On zapłacił. Mówisz, ok, dostałem kartę, mam co tydzień 50 tysięcy złotych, nie? No ale wiemy w świecie, że jest prawidło, że trzeba zarobić na to. Ktoś zarobił na to. Jezus. Jezus na to zarobił. Zarobił swoim życiem, to jest raz, bo żył 33 lata, w idealnym stanie. Wiecie, no bo czym jest stwierdzenie, że Jezus nie przekroczył żadnego przykazania Bożego? Że Jezus we wszystkim był posłuszny. No właśnie tym, o czym mówimy. Jezus w 100% był podległy prawidłom Bożym. W 100%. Więc On został wywyższony. Ostatecznie. A na krzyżu wymieniliśmy się tym faktem. Więc teraz błogosławieństwo przyszło na nas, abyśmy mogli korzystać z tego stołu. Ale żeby korzystać z tego stołu, trzeba brać tego Jezusa za wzór i stać się, jak w innym miejscu Pismo mówi, uczniami Jego i Go naśladować. Naśladować kogo? Jezusa? Nie, jak w drugim nagraniu historycznego, ale prawdy Bożej, bo Jezus jest prawdą, prawda? Myślę, że na tym etapie, bo jeżeli zaraz będziemy przechodzić już do konkretnych prawideł, do fundamentalnych elementów naszego życia, na tym etapie czwartego filmiku to wystarczy. I zaczniemy od dobroci Boga i o tym, że jest i jest dobry już w następną niedzielę. Pa!